Cześć, witajcie z tej strony Krychu, witam was na kolejnym odcinku, ale z Fall Guys. Dzisiaj będziemy grać solówkę w Fall Guys. Kupiłem sobie skina, bo ostatni raz grałem z kolegą w duo, takimi samymi skinami. Powiem wam tylko tyle. Teraz gra nie jest taka jak kiedyś, jak się kupiło tą grę, bo teraz każdy gra no partego, chce wygrać, ciągną specjalnie rzucają. Właśnie o to chodzi w tej grze, ale no niekiedy no to dobra. Rozumiem ciągnięcie, żeby ktoś to przegrał, <laughs> ale no. Dobra, a zapomniałem wam powiedzieć o subskrypcji, łapce w górze i wbijajcie na Instagram, macie wszystko w opisie. Zaczynamy grać w Fall Guys. Zaczynamy. Właśnie o tych mówię, że nienawidzę tych map. Wolę stare. Nie lubię tych nowych map. Bo się o wszystko potykam. O co tu chodzi? A, to już nas zlikwidowali. To trzeba poczekać. Przychodzi się tak. No. O. Dobra, czyli teraz środkiem przebiegamy. A jak ktoś chce mieć darmowy Fall Guys, to zapraszam na Epic Games. Jest tam darmowy, darmowa gra w Fall Guys. Już od paru, nie, od miesiąca. Jeszcze chyba nie minął, nie minął miesiąc i bo było od osiemnastego. Kurde, nie pamiętam. Ale już na pewno minął miesiąc, kiedy w Epiku pojawiła się gra Fall Guys. Jakby ktoś chciał ze mną zagrać w jakąś Fortnite, nie wiem, w Rocket, a, a Rocketa nie było też na tym jeszcze na YouTubie. Może kiedyś się pojawi, czy e, Fall Guys. Zawsze możecie napisać do mnie na Instagramie, czy też na Teamsie, nie, na Discordzie. Znajdziecie mnie na pewno na Discordzie też, bo bywam w niektórych na youtuberskich stronach, czy na jakichś, na przykład, nie wiem, czy jestem tam. Wiem, że kiedyś stworzył D J Palace i chyba raz tam weszłem i jestem tym, tam możecie mnie znaleźć. A ja już nie przeszkadzam, tylko gram dalej.
Żeby, żeby wylosowała się jakaś fajna mapa, którą znam. Tej mapy nigdy nie grałem. Ani z kolegą nie grałem. Będę chodził za innymi najlepiej. Już wiem, co to za mapa. Chyba. Nie, nie. I o co tu chodzi? Jestem trzeci w rządku, fajnie. Będę wiedział, gdzie typ... Ej. Zaje fajna mapa. Kurde, nie. Nie chcę skakać, bo tu przegram z tym typie tych. Oj, młotek, ja go nigdy nie lubiłem. No, idziemy górą. A, dwa razy trzeba to przejść. A. Daj, daj, daj. No, biegnij, biegnij, biegnij. O. Ej, powiem, że nie jestem taki słaby w Fall Guys. Kiedyś byłem mocniej słabszy. To może powiedzieć jeden mój kolega. Kiedyś z nim grałem w Fortnite, więc na pewno wiecie, o kogo chodzi. I meta, czyli się zakwalifikowałem jako drugi. Jako drugi się zakwalifikowałem. Myślę, że dla takiego winka tutaj trzeba będzie zdobyć tą koronkę. Bo powiem, że miałem koronkę chyba tylko dwa razy. I więcej razy nie miałem. I ostatni typ. Czy będę sam na dole, czy ktoś? Na pewno. Nie, nie będę sam na dole. Dwie osoby zostały na dole. dwadzieścia pięć osób. Teraz szesnaście będzie się tylko kwalifikowało. Proszę, jakąś fajną mapę.
Kur, a to jest prosta mapa. Jak przy niej spadnę, to do końca odcinka mówię, słaby jestem. Nie, ale zjebałem. Ale to zjebałem. No, będę tak to mówił. Jestem w najgorszym kącie. Najlepiej na sam środek. I obserwować tylko tu, gdzie to leci. Wystarczy wstać w trzech, dwóch miejscach. O, właśnie w takich miejscach, to nigdy się to nie przygniecie. Więc macie już, jak ktoś gra Fall Guys, pokazane jak i to tę grę stać w jednym miejscu. Na rogach nigdy to nie dolatuje na rogi, dolatuje to oddali za, wam za plecy. <laughs> Za typami się będzie. A to jest chyba już win? Jest piętnaście osób. Może. Nie wiem. Możliwe. A to jest ta mapa chyba, gdzie są to łatwiejsze, łatwiejsza do wyskoków. Gdzie będzie super. Ej, myszką nie mogę ruszyć. Myszka mi się zacięła. Nie. O, o. No i gdzie teraz? Ale mam pełne. Co to robi? Nie wiem, który byłem, chyba siódmy lub ósmy. Ale siódmy chyba. Teraz gram o wina.
Jeśli jakaś łatwa mapa. Jak trafię jakąś trudną, to już przegrałem. Dobra, a to jest sama mapa ciągle, co jest na, na koronkę zdobycia. Tu, tu nie mogę być trafione przez kulę. A to inaczej przegram, jak trafię kulę. Dobra, jak będę w boku, biegnę bokiem samym. Kurde, na środku jest. Dobra, środek też jest dobry pomysł. O, o, o. I szybko przedostanie się. O, teraz tu. Tu, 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 nie! Dobra, dobrze, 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 więc. Nie trafię nic. Nie. Koniec. Chyba, że wygrał. Chłop był przede mną. No nie. A byłem tak blisko. Mam jedenasty level. Jest, klapeczki. Aj, myślałem, że to będę miał miejsce. No, ale byłem daleko, już byłem przy koronce, chłop trochę wcześniej mi dobiegł i zgarnął. Myślę, że ten odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, napisania jakiegoś komentarza, czy też macie Fall Guys i ile zrobiliście już koronek. Wpadajcie na Instagrama, krychu, podłoga, podłoga, ty. To obserwujcie, bo tam będzie się teraz działo fajne rzeczy. No, cześć i nara.